Witajcie, rodacy. Firma VANTOP wypuściła swój flagowy model kamerki sportowej potrafiącej nagrywać w 4K i 60 klatkach na sekundę. Zobaczmy, jak się sprawdza w testach, bo na papierze wygląda dobrze. Całość jest zapakowana dość niecodziennie, bo w okrągłą tubę, a na górze mamy przeszkloną ściankę, by móc podejrzeć kamerkę. Z boku opakowania mamy oczywiście wszystkie detale techniczne, a możemy się dowiedzieć na przykład tego, że 6S ma funkcję zapisu w rawach. Tak wygląda VANTOP od razu po wyjęciu, no i sprawia bardzo dobre wrażenie. Spasowanie elementów jest wzorowe, a całość jest pokryta takim miłym, gumowatym plastikiem. Nie mam się tutaj do czego przyczepić, jeżeli chodzi o jakość wykonania. Z boku i z góry mamy zaledwie dwa przyciski do włączenia kamery i startu stopu nagrywania. To z tyłu mamy prawie 6-cm dotykowy ekran i to za jego pomocą zmienimy wszystkie ustawienia, ale o nich później. Co ciekawe, z przodu również znalazł się ekranik, ale nieco mniejszy, bo 2,5 cm, a na nim wyświetlają się podstawowe informacje, czyli na przykład czas nagrywania, stan baterii itd. Na spodzie fajnie, że mamy wejście, by wkręcić na przykład statyw, a obok oczywiście jest miejsce akumulatora o pojemności 1200 mAh. Ten podczas nagrywania w 4K mi starczył maksymalnie na godzinę i 15 minut. Kawałek wyżej w tym schowku jest miejsce również na kartę SD do pojemności 128 GB. Kamera oczywiście przychodzi z masą akcesorii, jak kompletnie wodoodporną obudową. Dzięki niej możemy się zanurzać do 30 metrów i nic Vantopowi się nie stanie. Dodatkowo możemy w tej klatce wymieniać drzwiczki na takie elastyczne, więc pod wodą będziemy mogli dostosować swoje ustawienia. Tylko pamiętajcie, z tą giętką ścianką nie zanurzajcie się głębiej niż na 3 metry. Dostajemy również zegarek multifunkcyjny i jest to najlepszy zegarek do kamer sportowych, jaki otrzymujemy razem w zestawie. Jest wykonany częściowo z aluminium, z dobrych materiałów, a opaska jest bardzo miła w dotyku. Dodatkowo jest sporo funkcji na samym wyświetlaczu. Tak dla porównania wygląda zegarek 90% konkurencji. Taki mały, super tani plastik, a tutaj w S6 jest to naprawdę dobry sprzęt. Miło również, że dostajemy zewnętrzny mikrofon, którego możemy wpiąć do naszej kamerki, no i od razu łapcie test, jak on brzmi.
Raz, dwa, trzy, cztery to jest test mikrofonu z wewnętrznym dźwiękiem kamerki VANTOP. Raz, dwa, trzy, cztery to jest test z zewnętrznego mikrofonu kamerki VANTOP. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać.
Jeżeli jest to wasza pierwsza kamerka sportowa, to producent dorzucił dla was obszerną, kolorową instrukcję obsługi. Jest również dużo różnych dodatków, przejściówek, przylepców itd. Ten sprzęt przymocujecie bez większych problemów praktycznie wszędzie, a jako że te akcesoria mają te same wymiary co do GoPro, więc zamienników i innych konstrukcji jest cała masa dostępnych do kupienia.
Miło się również zaskoczyłem, że w zestawie są dwie baterie, bo wiadomo, że z jedną niewiele da się nagrać, jak będziecie coś kręcić w plenerze. Samo menu i poruszanie się po ustawieniach jest banalnie proste i intuicyjne, a sam ekran dotykowy jest bardzo responsywny. Mamy tutaj praktycznie wszystkie ustawienia, jakie byśmy tylko chcieli. Tak więc kamera może posłużyć nam do timelapsów, jako wideorejestrator samochodowy, czy nagrywa wideo i w tym samym czasie robi fotki. Głębiej w ustawieniach są opcje saturacji, jasności wyświetlacza, włączenia dźwięków, automatycznego włączenia nagrywania, no i tak dalej. Generalnie jest tutaj ogrom funkcji i opcji. To, czego nie ma, to ustawień dla bardziej zaawansowanych użytkowników, jak na przykład włączenia kolorów flat. No i napisałem do producenta o to, czy w przyszłości po aktualizacji dodadzą nam taką funkcję. No i jak widzicie, otrzymałem informację, że najprawdopodobniej tak. Jak zatem nagrywa sama kamera? No cóż, łapcie przykładowe nagrania. W środku siedzi jeden z najlepszych procesorów na dzień dzisiejszy, czyli Ambarella H22, a w połączeniu z sensorem Sony IMX377 otrzymujemy naprawdę świetny jakościowo obraz. Dodatkowo mamy tutaj kilka opcji wyboru FOV, czyli jak szeroko ma kamera nagrywać. Jest zatem ultra szeroko i tak to wygląda. Szeroko soczewka nagrywa w ten sposób, no i widać, że trochę nam ucięło boki. Co ciekawe, jeżeli do tego wrzucimy stabilizację obrazu, to ucina nam kolejne 10% obszaru po bokach. Ostatnią rzeczą, jaką możemy włączyć, to funkcja redukcji rybiego oka, która ponownie utnie nam boki, ale wyprostuje obraz. Jak widzicie, każdy znajdzie FOV dla siebie. Rejestrator posiada stabilizację obrazu dostępną do rozdzielczości 4K i 30 klatkach na sekundę. No i teraz widzicie mój chód bez włączonej stabilizacji, a teraz z włączoną. No i ewidentnie widać, że jest trochę lepiej, no ale szału nie ma. No dobra, a teraz czas zabrać 6S na prawdziwy test, no i zobaczymy, co jest warty VANTOP, gdy podepniemy ją pod drona. Pogoda na testy mi sprzyjała, bo wiał silny wiatr, więc stabilizacja została poddana srogim testom, no i wydaje mi się, że VANTOP wyszedł obronną ręką. Owszem, czasami widać jakieś małe kołysania i drgania, ale przez cały dzień mocno wiało, a dronem kołysało. Mimo jednak tego obraz jest całkiem stabilny. Jeżeli chodzi o jakość, w domu mam jeszcze GoPro 7 i pomimo tego, że GoPro ma sporo większy FOV, to jakość, ostrość obrazu jest niemal identyczna. GoPro ma oczywiście dużo lepszą stabilizację, jak i trochę więcej funkcji, ale kosztuje dwa razy tyle. Tak więc sami sobie odpowiedzcie, czy warto wydać więcej.
Reasumując, VANTOP 6S do złudzenia przypomina mi sjcam sj8 Pro, jednak podczas moich dwutygodniowych testów nie zawiesiła mi się ani razu recenzowana kamerka, a sj8 Pro ma takie przypadłości. Dodatkowo tutaj w zestawie dostajemy ekstra baterię, dużo lepszy aluminiowy zegarek, no i zewnętrzny mikrofon. Jest to bardzo dobra alternatywa dla GoPro w połowie ceny konkurenta. Warto się nad nią zastanowić, jeżeli wybieracie kamerkę sportową do 800 zł. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.